Wam takiego zrobiłem? Co wy mi wyzywacie?
Zamknij pizdę!
Co ja wam zrobiłem?
Nie dołączaj na wyspę.
Ale...
Ale, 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 ale! O kurde! O! O!
Jak tam?
To ja gorzej.
I? Aleś, coś ty wysrał. Człowieku chory na mózg, ty na mózg upadłeś? Ty. Jakby co, to Boruka też wywal.
O kurde, co ja wysyjałem!
U ludzie! U kurde, jakie to ogromne. Oh. Lecimy.
O kurde, co ja wysyjałem! Ej, dobra, usunę to, bo to za dużo pamięci żeją.
Co?
O kurde, jeszcze coś chyba idzie. O kurde! O!
Masz większy kibel ci zrobię.
Zaraz chyba wy...
Masz większy kibel ci zrobiłem.
Szybko! Szybko! Szybko!
Szybko na kibel i chodź. Coś ty wysrał, człowieku. Na luty wysrał. O ludzie. Ej, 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 dobrze się czujesz?
No i...
Sko...
No czemu mnie wyzywacie, no?
Idź z ekipy, ty, szmatko.
Ale czemu? Ale ja wam pomogę w mieście, co wy tak robicie? Co wy tacy niemili?
Nie wiem. Nie wiem. Po prostu.
Ale czemu wy tacy jesteście? Ja wam pomogłem w mieście, a wy tak jesteście niemili strasznie.
Nie dołączaj na wyspę!
Właśnie.
Czemu wyzywacie mnie?
Nie wiem. Nie wiem.
Jak nie wiesz, że czemu mnie wyzywasz? Wytrollowaliście?
Wyjdź z ekipy!
Nie.
Czemu?
W ogóle. W ogóle.
Ale co ja...
Bo nie ma czemu.
Czy ja was wyzywałem?
O.
Tak, ale nie objawiałeś. Ej, to ja że on je obejazał.
Kurwa, wywalajcie mnie, proszę.
Wywal go, wywal szybko, szybko.
Pierdalaj, Kejcik, chuj ci w dupę, kurwo. Po chuj do starszych,
Szybko!
Szybko.
kurwa.
Dobrze.
O ty szczurze przepocony! Nic!
Ja se...
Ja wam zrobiłem?
Ja będę robił McDonald's.
A co ja wam zrobiłem? Pomogłem wam w mieście, nie
O ty szczurze przepocony!
No całe miasto rozwaliłeś.
wyzywałem was.
Wszystko.
Jak rozwaliłem?
Całe miasto jest rozwalone.
Ja se... Gdzie niby?
Cały sklep nam rozwaliłeś. Cały sklep Microsoft.
Ale, ale czekaj, a kiedy to było?
Twojej dupie!
No dzisiaj. Dobra, ja jakby co, to ja buduję maka.
Dupce to było.
Ken... Kejcik, ja tu buduję maczka. Będzie świeży burgerek, nuggetsy, fryteczki.
Spoko, takim wyjaśnię.
Za... Kejcik, coś ty się najadł wczoraj. Ty za dużo zepsutego mleka się napiłeś. Albo czegoś jeszcze. Ty kurde dziesięć litrów... Ty dziesięć litrów zepsutego mleka wypiłeś. Teraz masz taką sraczkę.
O ty szczurze przepocony!
Niby kiedy to, no a kiedy to się stało? A kiedy to się stało?
Wypieprzaj to!
Dzisiaj. A, dobra. Coś ty wypił, Kejcik. Ty dziesięć litrów tego mleka zepsutego wypiłeś. Kejcik, ty chyba nie przeżyjesz. Będzie trzeba nagrobek zrobić dla ciebie. O, takie ściany będą lepsze do maka. Takie. No, takie ściany od razu. Ej, co? Ej, wywaliło cię?
Było. Tak, aż przeżyjało.
Ja wiem, jakby co to ja tu maka robię. M C Donald, M C. Ej, wcho- wchodzisz? Kejcik. Jaka jest podłoga w McDonaldzie?
Nie wiem, jak to się na pewno. O kurde, to jest tylko.
Eee.
O kurde, dawaj kibel, szykuj.
O, K F C też będzie trzeba zrobić.
Coś ty się nażarł, człowieku. Ile ty wypiłeś tego mleka? Powiedz mi, ile litrów?
Chyba tysiąc dwieście.
Tysiąc? To ty, to, ej, to, ej, to wiesz, przez ile będziesz miał sraczkę?
I jeszcze zjadłem milion ogórków kiszonych.
Przez, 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 przez dziesięć lat będziesz miał tą sraczkę bez przerwy.
Jest, jest, jest dziesięć milionów ogórków kiszonych.
To, to, to już, to już, to już nie mój problem.
I to popijałem tylko mlekiem.
Było trzeba nie pić tyle.
O, mój brzuch!
Poczekajcie na chwilę, coś Borus chce wam po- powiedzieć.
Spadaj!
Borus chce coś wam powiedzieć. Poczekajcie. Poczekajcie, Borus chce wam coś powiedzieć.
Czemu ja tu wywalić nie mogę?
Poczekajcie na chwilę.
Nie. Nie, nie będziemy na, na
Mój brzuch!
nie będziemy na nic czekać.
Chwilę. Ale poczekajcie chwilę. Poczekaj chwilę. Ale poczekaj chwilę.
Po co? Ale nie masz prawa dołączyć do kreatywa.
A dlaczego, ale dlaczego się zaczynasz do starszych, kurwo? Po chuj się zaczynasz. Po chuj, powiedz mi.
Maczka se robię, ale maczk.
Dlaczego? A dlaczego się do starszych zaczynasz, co? Tak samo jak ty, Kejcik. Po chuj się do starszych zaczynasz.
Dawco, ty masz kojonkę.
Maczek. Maczek robię. Ja robię maczka.
No i zajebiście, no.
Dawco, daję tobie...
Co?
Dałem ci kojonkę.
Bo ja... Dałeś? Dzięki.
No. I nie dodawaj ich już.
Dodaję ekipę prywatną.
O, mój brzuch!
I co się Kejcikowi dzieje? Każdy jeden like uratuje Kejcika. Zostawcie, widzowie, zostawcie lajka, bo to jest jakiś koszmar. Kejcik ma sraczkę. Każdy jeden like to tym większa szansa, że Kejcik już nie będzie miał.
O kurde, jeszcze popiję mleko ogórkiem.
Serio?
O nie, jeszcze gorzej!
Żółty i czerwony to są kolory maczka. Teraz zrobimy charakterystyczny jego układ. O kurde.
O kurde, chyba coś idzie. Jakiś wielki klocz idzie. O kurde, coś wysyjałem.
Co?
O kurde. Coś wysyjałem.
Kolory maczka, kolory maczka.
Mój żołądek się już spada.
Serio? Dobra, są takie dach. Czerwony i żółty to są kolory maka. No, no biały też chyba jest kolorem, ale takie są najbardziej. Znak też jest żółty. Ej, Kejcik, dobrze się czujesz? Może zjesz maczka, co?
O kurde, zobacz, co wysyjałem.
Kejcik, dobrze się czujesz? Czy... Czy coś ci się dzieje? No, nie będę tu nie wiadomo ile budował tego maka, bo to...
Welcome to the bunker. What the fuck is this? Yeah.
Nie niż.
Print. Fuck you.
Nie niż.
What?
Ja buduję maka, ty tak traktujesz. No to jest bezczelne.
Ej, ja przez, ja przez kiedy e, zniszczyłem swój głos i teraz mówię po angielsku. Hello, what are you doing?
Kurde, szkło mi rozwaliłeś.
Ach, uj.
Ty przepocony szczurze. Aha, bo tu szkło same było.
Coś ty powiedział?
Nic. Nie rozbijaj szkła. Co ty robisz? Zabiorę ci telefon. Zabiorę ci...
O, ty się posłany.
Zabi- zabrać ci telefon?
Nie!
To nie niż maka.
Wywal Bojuka!
Kurde.
Ej, ale wiesz, że to akurat nie był ten Kenzie. A po co on miał niszczyć?
Wywal Bojuka!
Wywalaj.
Na, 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 na. Dom Bojuka też niszczę.
Zrobię tu taki kształt fajowy.
O Kogo do chaty próbuję. O kurde! Znowu mnie wywaliło.
Z czego?
Z, z mapy.
No to jakim cudem ty jeszcze jesteś?
Ej, ej, ty wstałeś, co mówiłeś, że jeden like e, e, ujmuje
No. Każdy jednak się uczy jakby tu.
Szybko na kanał Game.
Tak, czerwony, żółty, charakterystyczne kolory maczka. Wywaliło i cię zbanowali. Idę skopiować kuchnię Taco Bella.
Ej, zbanowali mnie.
Tak?
A, o, na sekundę już jestem.
Tego nie będę kopiował, bo to jest taco, a to...
Go,
Gdzieś trzeba tu postawić tą kuchnię.
go, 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 go. Go, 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 go.
Taco Bell, Taco Bell, Taco... Tutaj się składa zamówienia.
Taco Bell. O kurwa, ale masz pępek.
Tu będzie kasa.
Ale masz pępek.
Maczek, maczek.
Ja dziękuję.
Ja, w nik- ja nigdy w maku nie byłem. Wiesz?
Co?
No?
Ja znam w McDonaldzie.
No nigdy nie byłem w McDonaldzie. No wiem, jak wygląda i wiem, co w nim jest, że burgery, fryteczki, nuggetsy i tak dalej.
To co, ty jesteś wegetarianinem?
Nie, tylko nie mam... Jakbym mógł, to bym pojechał, ale oczywiście do, do Taco Bella nie pojadę. To jest, to jest, to, bo, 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 bo to zwykłe.
To jest zwykła chemia. To jest
To ja chyba wiem, co po czym ta sejaczka.
sraczka. Szybko widzowie, zostawcie suba, aby uratować Kejcika przed wywalaniem. Z...
Ja chyba wiem, co ta sejaczka. Wiesz, co?
Bym tu trochę większa, by się kasa zmieścił.
Zawsze przez co sejaczkę mam. Sejaczkę mam przez to, że, że, że w wakacje wypiłem za dużo alkoholu.
Co? Mam pomysł, co, co za...
Sejaczkę mam dlatego, bo...
Mam pomysł, co zrobię w takosie.
Sejaczkę mam dla...
Więc tak, co tu mamy?
Sejaczkę mam dlatego w lato wypiłem dużo alkoholu.
Tymbark, tacos, kole i herbatkę, dobra.
Ice tea.
Hmm. Tymbark. Ko... Co jeszcze? Herbatka. Mianek.
O ty przepocona szmatko, śmierdzisz jak mój plejak.
Tutaj są wszystkie produkty z taco.
DawcoU śmierdzisz jak mój plejak.
Mam ci spalić plejaka? Dobra, jest.
Tak. Ja go nawet nie mam w domu. Kto zniszczył dom?
Co?
DawcoU czemu mi zniszczyłeś dach?
Nie zniszcz... Nie zniszczyłem. Co? Człowieku, ścisz ten telewizor, taki głośny ty masz. Dobra, ści... Podgłośnie, ale już tak głośno, kurde. No nie!
<laughs>
Daj spokój. Taki będzie chyba. Ej, ej, a dawaj na maksa dajemy. Ej, na maksa teraz dam głośność, uwaga. Nie, dobra, daj jakoś mało. Nie, no nie tak dużo. Jeszcze mogę podgłośnić, ale nie aż taką dużą. Jeszcze można i tak tyle, z jedynkę. To jest chyba, to jest chyba domyślna głośność. Jedynka to jest chyba domyślna. O kurde, na fulla ustawiłeś, Kejcik. Nie no, coś ty narobił, ty przepocony. W ty... Ja tam nie idę do, do twojego domu, bo ty na maksa tam...
A ile dać?
No na jedynkę.
dwa przecinek dwadzieścia pięć.
Ja idę się zająć makiem.
O. DawcoU?
No.
Usunąć przedszkole?
Co?
Mogę usunąć przedszkole?
Oczywiście, że nie.
Oczywiście, że tak.
Nie, to się zabiorę smartfona.
A jest całe jasne po chińsku?
Ale wiesz, że mam kopię tego przedszkola?
O ty szczurze pieprzony.
Burger będzie czym?
Z kanapką i szynką.
O to będą nuggetsy, o to. To będą nuggetsy, tylko z tego będziemy robić.
O ty szczurze!
Albo to by była kola. O to. Tylko tego się nie da wypić, to jest zasób. No właśnie. Chociaż poczekaj, kola jest czarna.
O kurczaki. O kurczaki.
O, masz herbatkę.
Ehm, chwila. No jakie to jest piękne! O, śmiecisz jak moje galoty.
Burger. Ham. Burger.
Masz to. To Ej, ja idę do Yerba Royal.
Co? Nie. Coca-Cola. Pepsi. Dobra, to se idź, kurde. Ja tutaj robię zamieszczaninę.